Hej, ja wszystkim z tej strony Nexo i nie chce mi się to nagrać, chyba 80 razy to nagrywam, ale dzisiaj lecimy po Dopra na Księżyc, do kosmosu, bo odkryliśmy, że on jest na Księżycu, zwiedzał tam na swoim odcinku 5 dni temu planety, ale poleciał na Księżyc i my już wysiadamy, widzowie, wysiadamy, o, już widzicie. Widzowie, co to jest? Powiedzcie mi. Cholera, co tu leży? Dobra, już jesteśmy tutaj, żeby mnie łysy łytał, bo mi coś się laguje w realnym świecie, bo nie będzie się dobrze, jakby mi coś się lagowało. Ej, kogoś tu widzę. Kogoś tu widzę, ty. Tu kogoś... Kto to? Co to jest? Fireball, patrz. Fireball. O kurde, jak spaliło, patrz. O! Babciu, to ty? Dawno się pokłóciliśmy, jak jeszcze byłem na tej... Przed Squid Game tam. Co ty tu robisz, powiedz?
Powiedz, na tym filmiku nagraj, że się z babcią kłócę. Czy mi się chce, czy mi się nie chce, to się kłócę.
Przestań, przestań, co ty tu robisz w ogóle? Co ty tu robisz? Odeślę cię na ziemię. Jesteś nam potrzebna tutaj. Ona od choroby jej przeszła jej, wiecie, choroba i ona trochę bzikuje. A co dopiero na Księżycu, Boże. Ona bzikuje, wiecie w ogóle. Dobra, szukamy dobra, gdzie on jest tutaj. Może jakaś lokalizacja będzie. Fireball jak poleciał, Boże święty, co to leci? Ej, podpala, ej, jak to podpala, Boże. Rock! O Boże. Boże, co to? Mi się zawsze pauzuje film, Boże. Tak mi trzeba, to i pauzuję. Boże. Szukamy dobra. Jest otworzony. A, tu jest, dobra. Dobra. Fajnie, że jesteś ochroniarzu. Dobra, no to idziemy. Idziemy, ludzie, normalnie.
Madzik normalnie spotkaliśmy na księżycu. Co ona tu robi niby? Jakaś dziwna taka była. Jakby nie wiem, chciała pokonać zrobić. Sekrety masz, co to jest? Może ja nie wiem. Dobra, ochroniarzu. Idź jakoś tutaj szybko włącz nam jetpacki jakieś, bo ja nie mam. Wszystko zostało w Squid Game. W takiej mojej skrzynce. No tam wiecie, wiesz, to podnieśmy rakietę. Dobra. Dobra. Ło, od razu lepiej jetpacki, szybciej wszystko. Boże, co to? Co to jest? Za chatka? Ej, widzowie, wchodzimy do tej chatki. Co to jest? Może to podobne do rakiety jakiegoś. Nie, to nie. Ta rakieta to jest 5080 km stąd. Doby? Co ty tu robisz? Ziomek, co ty tu robisz? Nexo? Co ty tu robisz? No ja przyleciałem po ciebie tu ze Squid Game do ciebie, żeby wziąć cię i żebyśmy pokonali lalkę ze Squid Game. Nawet jestem z ochroniarzem. Zabierz mi tego ochroniarza. Kto to w ogóle jest? Zabierz mi go. Jeszcze mi coś zrobi. Nie, nic ci nie zrobi. Dopę, spoko. Dopę, nic ci nie zrobi. Nie zrobisz nic doprowi ochroniarz. Nie, widzisz? On jest dobry. No. Ja nie wierzę, jak ja cię spotkałem, Dopę. No ja też nie wierzę. W ogóle. W ogóle skąd ty tu się wziąłeś? Powiedz mi. Skąd? No mówię ci, że przyleciałem tu. A, przypomniałem sobie. Dobra, no to lecimy na ziemię. Do Squid Game, chodź. No dobra, dobra, poczekaj, przygotuję się. No, lecimy, dawaj, pokonamy lalkę i wszystko w ogóle będziemy nareszcie żyć dobrze. Dawaj. No, o, dobra, dobra, możemy iść, dobra. Dobra, no to widzowie, odnaleźliśmy Dopra, jest jak widzicie właśnie. Dopę, co się w ogóle z tobą stało? Dlaczego ty Dopę? Może oglądałeś mój odcinek? Oglądałeś? No, oglądam. No to ja podróżowałem po planetach, zwiedzałem je, wiesz, na wakacje tak przyleciałem od i ja słyszę potem, że jakiś Squid Game z Nexu więzili, bo ja mówię, nie wiem, ja nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi. Dobra, no to chodź. Dobra, dobra, idę, idę.
Dobra, widzowie, już wchodzimy do rakiety z Doprem. Siemaneczko. <laughs> I z ochroniarzem, który napisał na czacie hejo. Dobra, no to wchodzimy wszyscy do rakiety. Wow, co wy tutaj macie? Jezu święty. Dobra, tu wchodź. O, tu jest do ciebie. Dobra. O, ochroniarz tu. Tak napisał. <clears throat> No i ja tutaj. Dobra, dobra widzowie, my już lecimy, jak widzicie. Dobre, jakie emocje. Bardzo dobre. Odczuwam trochę, jak mi się chciało tu pawia ułożyć. <laughs> A macie tu w ogóle jakąś łazienkę? Nie wiem, coś, bo pawia mi się chce. No wiesz, mi też się chciał pawia, jak tu z ochroniarzem. Ochroniarz schaftował całą rakietę, trzeba było tutaj wąż wziąć, to wszystko obmyć w ogóle. Co ty gadasz niby? Naprawdę? No, naprawdę, naprawdę. Dobra. Widzowie. Patrzcie, już jesteśmy blisko, nie! Squid Game, pokonamy wszystko. Dobra, dobra, jesteś gotowy, żeby wyjść? Oczywiście, jestem gotowy zawsze. Ochroniarz, jesteś gotowy, żeby wyjść? Jestem, napisał. Dobra. No i ja jestem gotowy, no to wychodzimy wszyscy. Dobra, jakie tutaj zostawiamy tutaj. No i jesteśmy w Squid Game. Pokażę wam moją mordę. Moja morda. Dobra, no to będzie zamaskowana taką fajną maską, ale dobra. Nieważne. Dobra, dupę idziesz? Idę, oczywiście, idę. Dobra, no to widzisz. To jest Squid Games, nie? Się jakiś ochroniarz tu. No czołgaj się, czołgaj, kładź się, kładź, kładź. Wstawaj, wstawaj, wstawaj. On coś podejrzewa. Kurde, że ochroniarze nie ma. Nexo, co się dzieje w ogóle? Co tam odwala? Boże, coś na mnie tam. Ochroniarz, dobra, dobra, uciekaj. Ja ci pokażę, ile tu ludzi było w tych łóżkach. Ja ci pokażę. No? No?
Ja pierdzielę, ile tu ludzi jest, Boże, Nexo, gdzie ty trafiłeś? Tyle ludzi w Squid Game, Boże, święty, nawet jest ten dziad 001. No, i patrz. A tu wchodzę i widzisz, ile gości jest. Widzisz? Oni śpią, tylko jeden raz dwa nie wystąpili. A tak to śpią, śpią jedne. Dobra, nieważne. Dobra, chodź już. Dobra, Nexo, dobra. Ochroniarz, ty nas broń. Gdzie? A, tu jesteś, dobra. Broń nas, o. Dobra, idziemy. Boże. Left. Skąd to tu do nas przyleciało? Skąd to tu do nas przyleciało? Po prostu nie wiem, to zleciało pewnie. Dobra, nieważne. Dobra, dobra, wiesz tam. Dobra, już biorę. I się bronimy. Ochroniarz ma złote rewolwery, co to jest? Dobra. Ej! Co się stało z ochroniarzem czarnomózgiem? Napisał wszystko ze mną okej. Winieś, uleczyłeś się. Tak, żeby was bronić. On tak napisał. Dobra, dobra, chodź. Okej. Dobra, widzisz to tam lalkę? No widzę. No to ona, jak ty się ruszysz, to ona cię odstrzela normalnie. Co ty gadasz, Boże? No ona cię ostrzela. Pa. To na przykład. Ja się ruszę tak dla testu, żebyś zobaczył, na czym to polega. Nexo, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? No i widzisz, odrodziłem się. No i na tym to polega. Ach, aha, to ona, to my nie możemy się ruszać. Jak się ruszymy, to ona nas ostrzela, tak? Tak, załapałeś. No co ci ochroniarze, czyli koledzy naszego ochroniarza tutaj. I znowu Miklosza to. A tutaj jaki hak? Co to jest? Dobra, jaki głos ci się zrobił? Nie martw się, to ochroniarz. To ja ochroniarz, tylko ja jestem hakerem. Dobra, wiem, że jestem ochroniarzem, tylko nie mogę wam zdradzić, nie mogę zdradzić swojej tożsamości. Oni za maskami się chowają, żeby, wiesz, tylko nie zobaczył, bo jak zobaczy, to potem drugi ochroniarz go odstrzeli, rozumiesz? Aha, na tym to polega.
Ej, w ogóle ty w stroju jesteś tego więźnia. No, bo z tobą to przecież. No ja jestem też z tego więźnia, widzowie, bez sensu. Niebieski skin. Nie wiem, tutaj się zmienił ten strój. Tutaj ta żółta, no nie wiem, wrzuciłem tą szopę tam, bo wywaliłem te, a ty masz te zielone szmaty. No mam. Wolno to tam do shoppingu ci pójdziemy i ci kupimy strój, bo w ogóle ja cię widziałem w skafandrze, to nie wiem, jaki to jest naprawdę skin. No. Ja widzę twoją mordę, ale nie widzę ciała. No dobra. Lalka co ona wyciągnęła? Dobra, uciekaj, dobra, uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, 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 co się dzieje w ogóle? No ja nie wiem. Ja nie wiem w ogóle, co się dzieje, wiesz? Dobra, widzowie, to by było na tyle. Lalka idzie tu. Chowaj się tu, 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 tu. Okej, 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 okej. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Wpadajcie na kanał Dobra, czyli Dobrej Dyni, przepraszam. Wpadnijcie na mój kanał i na Palczyka kanał, czyli na wspólny kanał, czyli Doper i V-Pal, Doper i vPalczyq. Zresztą w filmie Nexo będziecie mieli link do tego kanału. Więc ja wam serdecznie zapraszam, zasubskrybujcie kanał Nexo. O, właśnie, zasubskrybujcie mój kanał i Dobra kanał. I wtedy będziemy fajnie się. Co nie? No. Dobra. No to trzymajcie się, widzowie. Do następnego filmu. Yo.